Cześć, tu Adam Ostrowski, fizjoterapeuta. Zapraszam Cię na 3 krótkie ćwiczenia ogólnorozwojowe z okazji majówki. Będą to ćwiczenia, które warto wykonywać regularnie i które pozwolą w krótkim czasie rozruszać całe ciało. Pierwsze ćwiczenie to wymachy rękami i zwróć uwagę, że są to luźne ręce. Rozluźnij je całkowicie, użyj całego ciała do rozbujania rąk w prawo i w lewo. Ruch odbywa się z całego ciała, a ręce są luźne jak szmatki. To ćwiczenie sprawdza się świetnie u osób, które mocno pracują rękami. Wykorzystuję je u moich pacjentów, kiedy chcę, żeby chwilę im ręce odpoczęły i ja również regularnie wykonuję to ćwiczenie, ponieważ w swojej pracy również używam rąk i często mam je zmęczone. Pozwól Twoim rękom się rozluźnić, rozbujać, poczuj, jak krew spływa do Twoich dłoni. Rozluźnij się w tym ruchu i wykonuj go swobodnie. Istota drugiego ćwiczenia to doprostowanie raz prawego, raz lewego biodra. Wykonaj płytki, spokojny przysiad, ale wychodząc w górę doprostuj jedno biodro, czyli najpierw prawy, a później lewy pośladek. Na zmianę przez minutę wykonujesz takie przysiady z doprostowaniem biodra, z napięciem pośladka, raz jednego, raz drugiego. Najważniejsze w tym ćwiczeniu to nie nadrabiać z pleców, nie wyginaj pleców w łuk, tylko skup się na tym, żeby twoje udo czy twoje biodro wypchnąć jak najbardziej do przodu. Powinieneś lub powinnaś poczuć, że twój pośladek raz jeden, raz drugi napina się wyraźnie i z przodu biodra możesz poczuć wyraźne napięcie. To znak, że wykonałaś te ćwiczenie poprawnie. Tego typu funkcja ma miejsce podczas chodzenia, biegania czy chodzenia po schodach, dlatego warto jest regularnie doprostowywać te biodra naprzemiennie po to, żeby te ruchy przychodziły nam swobodnie i łatwo. Ćwiczenie numer 3 to takie półprzysiady połączone z rotacją całego tułowia, tak jak w ćwiczeniu, które nazywa się łucznik. Czyli wykonaj płytki, powolny przysiad, a potem na zmianę skręć ciało w prawą i w lewą stronę. Wychodząc w górę skręcasz się, ale twój pępek jest skierowany do przodu.
W ten sposób przy pomocy takich trzech prostych ćwiczeń możesz rozruszać całe ciało, na przykład rano, czy kiedy dłużej posiedzisz przy biurku, czy przy komputerze. Czujesz się usztywniony? Czujesz się usztywniona? Wykonaj te trzy ćwiczenia. To tylko 3 minuty, a twoje ciało podziękuje tobie. Daj mi znać, jak spędzasz majówkę, czy jest to bardziej statyczna, czy aktywna forma. Ja raczej spokojnie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnych filmach. Już w maju będzie trzeci sezon serii Poćwicz kiedy boli. Zapraszam się serdecznie, mam nadzieję, że się widzimy. Cześć!